Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jest to krótki taka informacja. Dzisiaj będzie chyba tylko ten odcinek, a jeżeli będzie, to jeszcze, bo zrobię nowe, <laughs> znaczy nie let's play, ale porzucam po prostu filmy na YouTube, że ktoś będzie mógł sobie cały film obejrzeć. A nie tak, bo większość dzieli je na party, bo pewnie nie ma jeszcze po prostu zajętego limitu. I tak. I są u mnie goście. I nie mogę nagrywać też zbytnio ten, teraz nagrywam, bo jeszcze są, jak ja mam dwupiętrowy dom, to jeszcze u nas są na górze. No to i tu mam farta. No dobra. A więc tak. Chyba to było na tyle, nic więcej wam nie mam do ogłoszenia, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie, subskrybujcie, na tym mi bardzo zależy. Im więcej subskrypcji, tym więcej filmów. Bo jak już osiągnę 100 widzów, to już będą filmy co 2-3 dni, jeżeli będzie mi się udało nagrywać. No dobra, a więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do następnych odcinków. Cześć, pa, na razie, cześć.